Kolejna wiosna, wszystko w winie, kolejna wiosna, wszystko w dupie. Niektórzy ludzie topią marzannę, ja najebany topię się w stawie, dni będą długie, super. Jak miło przestawię żołądek z wódki na wino, lany poniedziałek, jedyny jaki lubię, nie wiadro z wodą, a wiadro i wódę, więcej nie piję. Prima aprilis pójdę do pracy, prima aprilis nie zbieram złomu, prima aprilis zarobię 100 puszek i tu się zdziwisz, biorę butelkę. Wielkanoc, bo w tej butelce wielka moc jaja, wędliny, wino i setki, bo przed majówką trzeba poświęcić w maju matury. Ja ciebie proszę, chlałem, nie zdałem, 12% jaka majówka, nic nie pamiętam, srałem, żygałem w dziwnych miejscach, przeleciało tak do czerwca, nadeszły wakacje, ożyły krzaki, wnuki się krzywią pijąc drina, ja w ich wieku zerowałem wina. Znowu się zaczyna, czuję ten letni klimat, zimny żuberek w ręku, w powietrzu zapach wina, długie letnie libacje, wpierdalam się do stawu, kiedy słoneczko grzeje, lecimy sobie w plener. Raz do roku tylko takie akcje, bawię się grubo, bo to są libacje, melanż w komórce, vipy, żubry, tańce z dzichu, to menel się nie pierdoli, jeziorko zgony, libacje zgony, libacje szósta nad ranem, ja już walczę. Wiosna, lato, jesień, zima, najebany wciąż jak świnia, cztery różne trunki w roku piję za dnia i o zmroku gonię złom i gonię sny, to mój pojebany styl, moje życie, odjeb się, żyję sobie tak jak chcę. Wiosna, lato, jesień, zima, najebany wciąż jak świnia, cztery różne trunki w roku piję za dnia i o zmroku gonię złom i gonię sny, to mój pojebany styl, moje życie, odjeb się, żyję sobie tak jak chcę. Końcówka lata, lecimy na trip, o Boże, nad stawem wydaję swój kwit, zjadam kaszankę, a miałem być fit, pijemy harnasia, na plaży jest VIP, nadchodzi wrzesień, jebana jesień, smutna pogoda i pusta kieszeń, spadają liście, deszcz ciągle pada, piję sam w krzakach, cóż, tak się zdarza, dni takie szare, tęsknię za latem, ze smutku płaczę, gdy widzę żylaki, wbijam do dzieci, zabieram cukierki, ziomki na kacu zbierają butelki, otwieram vipa, smutną porą wypijmy za tych, co już nie mogą, wciąż monotonia, te same dni co weekend, tak samo 9 promili we krwi, za oknem śnieg, siedzimy w komórce, robię co lubię, wiec walę wódę, niedługo chwilę święta, zacieram ręce, gruba wigilia, 2 litry więcej, rodzinny melanż, słychać kolendy, Mikołaj trzeźwy przyniósł prezenty, perfum od Piotra, to chyba proste, znowu są święta, no to mam bombę. Znowu jebana zima, dni ciemne no i krótkie, na dworzu jebie lumpem, w parku lejemy wódę, zimno jak na strychu polej, bo jestem trzeźwy, śnieg ciągle napierdala, wnuki lepią bałwana. Będzie pięknie, bo lecę na pasterkę, kupuję 0,7, no i wiem, że będzie świetnie, święta za nami, zaraz Sylwester, jebnę nabojem, ciekawe jak to będzie potem luty, niby walentynki, a ja klasycznie sobie walę drinki, ten rok za mną, walczę co teraz, ale jedno się nie zmiana. Wiosna, lato, jesień, zima, najebany wciąż jak świnia, cztery różne trunki w roku piję za dnia i o zmroku gonię złom i gonię sny, to mój pojebany styl, moje życie, odjeb się, żyję sobie tak jak chcę.
Wiosna, lato, jesień, zima, najebany wciąż jak świnia, cztery różne trunki w roku piję za dnia i o zmroku gonię złom i gonię sny, to mój pojebany styl, moje życie, odjeb się, żyję sobie tak jak chcę. Każda pora roku, a ja kurwa chlam.